Siemaneczko, witam w kolejnym filmie, w kolejnym odcinku, w kolejnym etapie składania zbroi Mark trzy, zbroi Tony'ego Starka od deagostini. Jesteśmy na egzemplarzu numer siedemdziesiąt, nie przedłużajmy, bierzmy się za składanie. I jak widzicie, na pierwszy rzut oka, no, rzuca się ten czarny element. Czy to jest podstawka? Nie wiem szczerze, bo ja zamówiłem prenumeratę premium, ale części od podstawki są całkiem inne, więc ta być może taka jest z wersji podstawowej. To w takim razie bez sensu było kupować wersję premium, aby mieć tą dodatkową. No dobrze, przejdźmy do egzemplarza. Co będziemy dziś tutaj montować? Jak widzicie, no te egzemplarze są mocno pogięte, bo to wszystko w kartonach leżało. No i się pogięło. Bardzo mi szkoda z, z tego powodu, bo no, tracą na wartości i na jakości niestety. No. Szkoda. Szkoda, no za głupotę się płaci. Mamy już odpowiedź, co to jest też za element. To jest podstawa robocza. W numerach siedemdziesiąt, siedemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dwa, siedemdziesiąt trzy zostaną dostarczone elementy oraz instrukcje do montażu podstawy roboczej Iron Mana czy Iron Mana, jak kto woli, która pozwoli przymocować model, aby ułatwić dalszą budowę. O, jest to bardzo ciekawe. E, podoba mi się. Podoba mi się w, w takim razie, że to jest taki dodatek. E, ona też będzie mogła służyć jako ładna ozdoba gdzieś. Dobrze. Przejdźmy do składania. Oprócz dzisiejszego elementu będzie też potrzebny łącznik z, nóg, z numeru sześćdziesiątego piątego. I to jest ten. To trzeba go przetrzeć z kurzu. No, jest ok. I w takim razie umieść przycisk mocujący nogi wewnątrz centralnej tylnej części zbroi. Następnie umieść dwie sprężyny siedemdziesiąt C na bolcach wewnątrz przycisku. Sprężyna jedna idzie na ten bolec, druga sprężyna idzie na ten bolec. Dobrze, są zamontowane. Znaczy są nałożone na razie. I teraz mocujemy łącznik nóg. Tą stroną. Trzeba go zamocować. Nie wiem, czy widzicie tutaj, ale ta sprężyna się nie chce dopasować tutaj do bolca. Element jest spasowany ze sobą bardzo dobrze. Przycisk się klika, tak no powiedziałbym, że dosyć opornie. Ale uznajmy, że jest pięknie, że on się pięknie klika, no, chociaż to jest tak oporne. Być może jest to częścią większego planu, przekonamy się w dalszych egzemplarzach. Tymczasem to odłóżmy na bok, bo będzie nam jeszcze potrzebne kilka elementów z poprzednich egzemplarzy. Będzie nam potrzebna jeszcze druga część biodra i osłony, które będziemy mocować. Dobra, mam nadzieję, że zrozumiałem, o co tu chodzi. E, najpierw nakładamy elementy jeden tu, który ma być elementem prawym.
I drugi element tutaj, który ma być elementem lewym. I w kolejnym etapie trzeba dołożyć tą obudowę tutaj od tyłu, od drugiej strony i spasować elementy ze sobą. Tylko kurde, one trochę przeszkadzają teraz. O, może się uda. I po chwili prób i błędów udało się zmontować elementy ze sobą. Teraz trzeba je skręcić za pomocą śrubek w tych miejscach. No i te elementy ze sobą złączyć też śrubkami. Tutaj i tutaj. Elementy biodra są już gotowe. Tak się oto prezentuje zmontowane biodro na dzisiejszym etapie. No i na dzisiaj to będzie wszystko. No i tak ostatnio narzekałem, że te składania wychodzą tak naprawdę po trzydzieści, po czterdzieści sekund czy po dwadzieścia. A dzisiaj zajęło to trochę więcej, ale elementy z poprzednich etapów, z poprzednich egzemplarzy są już zmontowane, są ze sobą połączone, yy, więc czekam, aż będziemy montować do tego nogi. A nic nie mamy chyba o tułowie, bo mamy jedną rękę, mamy drugą rękę, mamy jedną nogę, drugą nogę, jedną trzeba obudować. No i będziemy przechodzić pewnie do tułowia powoli. Na dziś to wszystko. Dzięki, siemaneczko.